Zanim się pomodlimy, zatrzymajmy się na chwilę, aby posłuchać Słowa Bożego. Czasem jedno zdanie z Pisma Świętego potrafi przynieść więcej pokoju niż tysiąc odpowiedzi. Pozwól, że zadam Ci pytanie, co daje Ci poczucie bezpieczeństwa? Zamek w drzwiach? Obecność zaufanej osoby obok? System alarmowy? A może po prostu przebywanie w znanym, spokojnym miejscu? Każdy z nas pragnie być chroniony, ale drogi przyjacielu, choćbyśmy zrobili wszystko, aby się zabezpieczyć, to wszystko chroni tylko przed tym, co widzialne. Istnieje jednak inny świat, świat duchowy, gdzie toczą się niewidzialne bitwy. Właśnie tam, gdzie rodzą się niepokoje, gdzie lęk wkrada się po cichu, potrzebujemy głębszej ochrony. Potrzebujemy obrońcy, który widzi wszystko, zna to, czego nie rozumiemy i nigdy nas nie opuszcza. Biblia mówi o tym na wiele sposobów. Bóg jest naszą ochroną, naszą tarczą, naszym pasterzem, naszą twierdzą, naszym wybawcą. On ukrywa nas w cieniu swoich skrzydeł, staje między nami a niebezpieczeństwem. Wysyła aniołów, aby nas strzegli. Szepcze pokój, gdy lęk krzyczy. W Psalmie dwudziestym piątym, dwudziestym do dwudziestego pierwszego czytamy: Zachowaj moją duszę i ocal mnie. Nie dopuść, bym się zawstydził, bo Tobie zaufałem. Niewinność i prawość niech mnie strzegą, bo Ciebie, Panie, oczekuję. Co za modlitwa! Dawid nie prosi tylko o ochronę ciała, ale o zachowanie duszy, bo często największe zagrożenie nie jest na zewnątrz, lecz w nas. Burza, która rodzi się w sercu, szept wstydu, mgła zamieszania, ciężar pokusy, duchowa obojętność, która powoli osłabia serce. Wróg naszej duszy nie zawsze atakuje głośno, często przychodzi po cichu, z wątpliwościami, z lękiem, z powolnym gaśnięciem radości. Dlatego Dawid modli się: zachowaj moją duszę. I dodaje: niech strzegą mnie niewinność i prawość. Słowo zachować kojarzy się często z konserwacją żywności. Solimy mięso, by się nie zepsuło. Mrozimy produkty, by przedłużyć ich trwałość. Zamykamy słoiki, by uchronić je przed zepsuciem. Dlaczego? Bo czas i wpływ zewnętrznych czynników prowadzą do rozkładu. Dawid modli się, aby Bóg zachował go w ten sam sposób. Nie ciało, ale serce, sumienie, wartości, uczciwość. Panie, nie pozwól, bym się zepsuł od środka. Niech prawda, czystość i uczciwość będą jak sól, która chroni moją duszę przed zepsuciem.
I my też tego potrzebujemy. Żyjemy w świecie pełnym wyzwań, kultury, która nas rozprasza, słów, które ranią, pokazów sukcesu, które rodzą porównania, środowisk, które oddalają nas od Ducha Świętego. Łatwo wtedy stwardnieć, łatwo zatrzymać złość na zbyt długo, pozwolić, by zgorzknienie zapuściło korzenie, by porównania zabrały nam wdzięczność. Dlatego potrzebujemy modlić się tak jak Dawid. Panie, zachowaj mnie. Chroń nie tylko moje ciało, ale i duszę. Spraw, by moje serce pozostało miękkie. Uczyń mnie uczciwym, nawet gdy nikt nie patrzy. Nie pozwól mi oddalić się od Ciebie. A gdy wydaje się, że Boża ochrona nie może być bardziej osobista, odkrywamy jeszcze jeden skarb w Piśmie. Psalm sto szesnasty, wersy jeden do dziewięciu. Miłuję Pana, bo usłyszał mój głos, moje błagania. Skłonił ku mnie swe ucho, więc będę wzywał Go po wszystkie dni życia. Ogarnęły mnie więzy śmierci, ogarnęło mnie cierpienie i lęk. Wzywałem wtedy imienia Pana. Panie, wybaw moją duszę. Łaskawy jest Pan i sprawiedliwy. Nasz Bóg jest miłosierny. Pan strzeże prostaczków. Byłem słaby, a On mnie ocalił. Taki jest nasz Bóg. Bóg, który pochyla się, gdy wołamy do Niego, który nie wymaga od nas siły, ale tylko zaufania, jak dziecko ufa Ojcu. Bóg, który nie tylko chroni nas przed zagrożeniem zewnętrznym, ale również uzdrawia to, co boli w środku. Teraz zjednoczmy się w modlitwie, nie tylko prosząc o ochronę fizyczną, ale przede wszystkim o zachowanie duszy. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za to, kim jesteś. Dziękuję, że nigdy się nie zmieniasz. Jesteś ten sam, wczoraj, dziś i na wieki. W Psalmie dziewięćdziesiąt jeden, dziesięć do jedenastu obiecałeś: nie spotka cię nic złego i nie zbliży się plaga do twego namiotu, bo swoim aniołom wydał polecenie o tobie, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Panie, wierzę w Twoje słowo, nawet jeśli moje okoliczności są kruche, nawet jeśli moje oczy jeszcze nie widzą odpowiedzi. Wybieram zaufanie zamiast lęku. Wierzę, że posłałeś aniołów, aby czuwali nade mną, nad moim domem, moją rodziną i każdym moim krokiem. Ty nie śpisz, nie męczysz się, nie zapominasz, zawsze działasz, nawet gdy tego nie widzę. Dziękuję, że jesteś moją skałą i schronieniem. Jezu, Ty jesteś moją ucieczką. Kiedy niebezpieczeństwo mnie otacza, nie muszę wpadać w panikę. Mogę po prostu uciec do Ciebie. Gdy lęk próbuje przyćmić moje serce, Ty jesteś moim światłem. Gdy moje myśli się plączą, Ty jesteś głosem, który prowadzi mnie z powrotem do prawdy.
Okryj mnie, Panie, okryj moje ciało, obdarz mnie siłą, zdrowiem i łaską. Okryj mój umysł, ochroń przed strachem, zamieszaniem i kłamstwami. Okryj moje serce, zachowaj je czyste, miękkie i mocno zakorzenione w Twojej miłości. Panie, okryj również tych, których kocham, moją rodzinę, przyjaciół, bliskich, bliskich i dalekich. Otocz nas swoją opieką. Niech Twój pokój spocznie w każdym miejscu, do którego się udamy. To życie pełne jest zagrożeń, tych, które widzimy i tych, których nie dostrzegamy. Zagrożeń fizycznych, ale też duchowych, wątpliwości, które się wkradają, pokus, które udają komfort goryczy, która zapuszcza korzenie kłamstw szeptanych przez wroga, które osłabiają wiarę. Dlatego dziś proszę Cię, Boże, zachowaj mnie, zachowaj mój charakter, moje serce, wiarę, którą mi dałeś. Nie pozwól, bym został ukształtowany przez ciemność wokół, lecz przez światło, które pochodzi od Ciebie. Niech prawda i prawość będą jak sól w moim wnętrzu, konserwujące, oczyszczające i trwałe. Strzeż moich myśli, Panie. Nie pozwól, by mój umysł utonął w troskach, porównaniach czy rozpaczy. Pomóż mi myśleć o tym, co prawdziwe, szlachetne i godne pochwały. Strzeż moich emocji. Gdy jestem przytłoczony, pomóż mi nie zamykać się w sobie ani nie wybuchać gniewem, lecz przyjść do Ciebie. Strzeż mojego serca. Nie pozwól, by zakorzeniła się w nim gorycz, zazdrość czy lęk. Zachowaj mojego ducha czystego przed Tobą. Bądź ze mną, gdy wychodzę z domu. Idź przede mną, bądź obok mnie. Czuwaj za mną. Gdy wrócę, niech Twój pokój wypełni każdy pokój mojego domu. Niech Twój duch spocznie na ścianach. Niech żadne zło się nie zbliży. Niech żaden lęk nie znajdzie miejsca. Gdy śpię, ucisz moje myśli. Uspokój mnie w ciszy nocy. Niech mój sen będzie słodki, spokojny i bezpieczny. A gdy się obudzę, niech powróci siła i pokój. Panie, gdy życie stanie się trudne, a wiem, że tak będzie, przypomnij mi, Ty nadal jesteś moją ucieczką. Niech nie wstrząsną mną złe wiadomości, opóźnienia ani rozczarowania. Niech moja pierwsza reakcja to będzie modlitwa, nie panika. Pierwsza myśl, zaufanie, nie strach. Nawet jeśli nie rozumiem, co robisz, ufam, kim jesteś. Jesteś nie tylko moją ochroną, jesteś moim zaopatrzeniem, moim uzdrowieniem, moim pokojem, moim pasterzem, moim ojcem. Jesteś tym, który ratuje moją duszę z niebezpieczeństwa i który leczy moje ukryte rany. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie razy, gdy mnie chroniłeś, za te, o których wiedziałem i za te, o których nie miałem pojęcia. Dziękuję, że strzegłeś mojego wyjścia i wejścia, że prowadziłeś mnie przez doliny i szczyty, że podtrzymywałeś mnie w długich nocach i trudnych dniach. Wyznaję, żadna broń skierowana przeciwko mnie nie odniesie sukcesu, bo należę do Ciebie.
Idę pod Twoją osłoną. Odpoczywam w Twoich obietnicach. Ufnie podążam za Twoim planem i wiem, że doprowadzisz mnie do końca. W potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.